Yo, siemaneczko, jeszcze szybkie szukanie kosy i yo, siemano, z tej strony Exter. Dzisiaj jest unboxing mikrofonu LD Systems. No i zaczynamy od rozpakowania, patrzymy na paczkę, no jest nawet, nawet spora. Trzeba oczywiście zabrać wszystkie dane, żeby... No, trzeba je zabrać po prostu i zaczynamy od rozpakowania. O, jest siła, jest siła. Rwiemy ostro. No, jakoś to poszło. Może rękami szybciej będzie. O wiele. Materialik cieniutki, także na spokojnie rękami cały porwany. Dobra. Otwieramy dalej. Jeszcze ostatnie rwania. Ojej, oj, chyba mamy taśmę, także trzeba wziąć kosę. Bierzemy koskę. Jest rozcięte na easy. Jeszcze luknijmy dół. Poszedł. Okej, druga strona. Tu jest spoko. Zabieramy drugą stronę, patrzymy, ok. Jest rozcięte wszystko. No dobra, i jakoś tam jeszcze tą taśmę porwiemy na ostro. Żeby nie było lipy, no to wam zasłonię tak, żeby było. Żebyście nie widzieli moich danych. Dobra, poszło. Otwieramy. To wyszarpiemy? Nie, przetnijmy, może nie, okej. Jest wyszarpane. Jest spoko. Otwieramy dalej. Tutaj jakaś tasiemka śmieszna. Okej. No, znowu jakieś tektury gówniane otwieramy. Dobra. Jakieś czarne gówienko. Co to za syf? A, dobra, do wywalenia jakiś... Dobra, tam. Poszedł. Dobra, lecimy dalej. O, już się zaczyna coś. I proszę bardzo, jest i on, ALD Systems. Jest mikrofonik, macie całą nazwę napisaną. Jest oczywiście na USB, jak jest na paczce napisane. Mamy też również tutaj, mamy pop filter. Jest pop filter. Też z ALD Systems, ze sklepu, który macie, link macie do tego sklepu w opisie. No i jeszcze mamy tutaj jakieś śmieszne bańki. Okej. Trochę już poszły. Dobra, pudełko do wywalenia. Co my tutaj mamy? No pewnie statyw, bo statyw też był w zamówieniu. Otwieramy.
No jest tam, jest. Spokojnie wyciągamy. Karton na bok odłożenia. Mamy statywik. Jak widzicie, nawet nie mam nawet predyspozycji do nagrywania unboxingów, także jest nagrywane kamerką internetową za stówkę śmieszną. Także jakość jest... No tutaj mamy statywik z jakiejś tam firmy śmiesznej. No ale na spokojnie. Otwieramy nóżki, działają wszystkie. Jakiś tam penis na dole sterczy. Oj, no właśnie. Dobra. Zakręcamy, stawiamy. Dobra, statyw stoi. Działa, działa. Bardzo dobrze. Postawimy go tutaj może, żebyście go widzieli. No, pokażę wam jeszcze górę, jest taka złączka śmieszna. O, do wymiany oczywiście, bo ten mikrofon na tej złączce nie będzie działał. Ok, rozpakowujemy główny taki gwóźdź programu. Już widzimy jakiś futeralik piękny. Mamy oczywiście, jest gniazdo, tak zwany antywibracyjny kosz na mikrofon. Bardzo fajna opcja. No, też możemy tam coś innego zrobić z tym koszem. No i mamy futeralik skórzany. Otwieramy go. Jak piórnik trochę. Może do szkoły go wezmę. <laughs> No ale już <laughs> bez przesady. Mamy mikrofon. Jest mikrofon. Macie tutaj nazwę LD Systems. <coughs> Przepraszam, bo trochę będę chory, no ale mniejsza. Okej. Odkładamy na bok na razie ten mikrofonik. Już się nie chcę schować tego futerału, no ale dobra, postawimy go tu. Mamy dalej tą złączkę. Jest i złączka taka trochę niewyraźna, trochę jej nie widać. Ale jak ktoś ma dobre oczy, to mam nadzieję, że zobaczy to. Jakaś papierologia, instrukcja do wywalenia, no co za debil w ogóle czyta instrukcję. Mamy kabelek na easy. Kabel, wam powiem szczerze, 3 metry spokojnie ma, także jest spoko. Także przechodzimy do dalszej części unboxingu. Ok, w dalszej części unboxingu, jak widzicie, mamy już mikrofonik zamontowany na statywie, jeszcze go przekręcę w waszą stronę, żebyście zobaczyli pełną jego okazałość. Tak wygląda właśnie ta nowa bestia, z której mnie teraz właśnie słyszycie. Jeszcze ona w ogóle nie jest ustawiona, także nie wiem, jak w ogóle słychać mnie. Ale myślę, że będzie spoko, jeszcze się będę bawił w ustawieniach tego mikrofonu, bo jeszcze go nawet, no dopiero go testuję, jest w fazach testu, nawet nie wiem, jak go jeszcze ustawić. Jeszcze dam wam profil, jak on wygląda ładnie, ten mikrofonik, także to by było na tyle. A ja się z wami żegnam, do kolejnego, yo!